Zapraszam na wystawę swoich plakatów, których zrobiłem już 400, z tego wybraliśmy 40. Wystawa mieści się w Galerii Schody na Nowym Świecie 39. Odbywa się ona z okazji Biennale Plakatu Polskiego. Zapraszam szczególnie ludzi wrażliwych.
Jesteśmy w Galerii Schody w Warszawie na ulicy Nowy Świat 39 i prezentujemy dzisiaj wystawę Leszka Żebrowskiego, profesora Szczecińskiej Akademii Sztuk Pięknych. Spotykamy się tutaj co roku na wystawach plakatu, tak uzgodniliśmy tutaj z panem Krzysztofem. I zawsze w czerwcu, gdyż co 2 lata w czerwcu wypada Biennale Plakatu i chcielibyśmy przy każdej okazji Biennale pokazywać jakąś ciekawą wystawę. To już jest druga odsłona. W zeszłym roku w czerwcu pokazywaliśmy plakaty profesora Mieczysława Wasilewskiego. Jest to zbiór plakatów z ostatnich chyba 15, może 20 lat. Część jest z kolekcji mojej własnej, a część uzupełniona o plakaty, których ja w swoim zbiorze nie miałem i Leszek Żebrowski przysłał mi sporą rolkę plakatów, z których dokonaliśmy takiego wyboru, żeby można było tutaj pokazać jego najciekawsze prace.
Jestem plakaciarzem, plakaty robię, już nie wiem od kiedy, nie liczę jubileuszy, w każdym bądź razie zrobiłem ich dotychczas. Wiem, bo policzyłem, zapisuję w takim kajecie, gdzieś 362. To nie jest dużo, nie tyle co świeży, ale tyle mniej więcej co Franciszek Starowiejski. Plakaty lubię robić. Plakat to jest jak blues, kurczę, sobie zawsze powtarzam już, po co wchodzić do tej rzeki, ale dostaję nowe zlecenie i na nowo zaczynam robić. Robię plakaty inne. Nie są to plakaty komputerowe, ładne, śliczne, szybkie. Te plakaty są jakby plakatami, jak to powiedzieć, no niech będzie plakatami duszy. No, to jestem bardziej z Dostojewskiego niż Sienkiewicza. Staram się rysować portrety, co nie jest jakoś wielkim odkryciem w polskiej szkole. Polacy lubią portrety, ale te portrety są naznaczone piętnem psychiki. Staram się robić koszmarne rzeczy, staram się robić ludzi cierpiących, wesołych, zażenowanych, uśmiechniętych, szczęśliwych. Zobaczcie te plakaty, na nich jest jakaś taka zagadka, której ja do końca nie rozumiem. W ogóle siebie ścigam, nie wiem, czasami wchodzę na swoje wystawy i mówię, co to za wariat narysował tyle plakatów. Potem sobie przypominam, że to jednak ja i w sumie sympatycznie to jest.
Mieszkam w Szczecinie. W Szczecinie trudniej jest zaistnieć jako plakaciście. Zresztą do Szczecina prawie nie robię plakatów. Robię wszędzie oprócz Szczecina i Warszawy. Do Warszawy 3 razy próbowałem robić i za każdym razem jakiegoś mam pecha, to w klisza się przyświetli, a to wybory są zakleją te plakaty. No w każdym bądź razie cieszę się, że mam taki już poważny debiut w Warszawie, bo miałem jeszcze wystawy dookoła Warszawy, w Ząbkach, w Wołominie, w Galerii Obrony Narodowej. Kiedyś taki piękny plakat był z łzą, kiedy nasze wojska poszły do Iraku. A teraz mam w centrum Warszawy. Cieszę się z tego bardzo. Jestem znany z plakatów czarno-białych, ponieważ kiedy przyszła kryska na kulturę i ludzie nie mieli pieniędzy na plakaty, ja zacząłem robić je rysując na blasze offsetowej. To jest taka blacha, którą się wsadza w maszynę. Pierw się klisze nakręca, komputer i tak dalej. Ja to robiłem za pomocą aerografu, rysowałem bezpośrednio na tej blasze czarnym tuszem, potem odpowiednio naświetlałem. Stałem nad drukarzem, stawiałem mu piwo i drukowaliśmy razem. To była wielka przygoda. Czasami trzeba przesadzić, czasami nie dosadzić. W każdym bądź razie zauważyłem, że te czarne plakaty mają większe piętno osobowości, więcej mówią o człowieku, o ludziach niż czasami taka kolorowa jajecznica, którą wszędzie widać na ulicy. Moje plakaty nie są radosne, one opowiadają o człowieku, o normalnych jego przeżyciach, o takich sytuacji. W gruncie rzeczy ja tytuł, czy sztuki, czy imprezy, czy jakiejś festiwalu naginam jakby do siebie, pod swoją osobowość. Takich ludzi jest coraz mniej. Wprawdzie nie jestem dinozaurem, ale czuję się już jak mamut. No i to wszystko.